Teraz należałoby...
Dzień dobry.
Hmm?
Witajcie. Jak zdrowie?
Szukasz tu czegoś?
Szukam, szukam twojej pomocy.
Mojej pomocy?
Postanowiłem wejść na drogę poprawy.
Słucham?
<laughs> No, no, nie bardzo w to wierzę.
Chcę, żebyście nauczyli mnie, jak być dobrym.
Jak być dobrym?
Błagam cię, bądź ostrożny.
Aha.
Nigdy nie zaufam Arktosowi.
Um.
Bycie dobrym to coś więcej niż bycie uprzejmym. O, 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 o,
Arktosie! Co ty zrobiłeś?
Tak lepiej. A teraz możemy zaczynać.
Jeżeli naprawdę chcesz się zmienić, nie możesz każdego zamrażać.
Nie? Mm. A więc to trudniejsze niż myślałem.
Uwaga, pierwsza lekcja. Teraz Grzebcio będzie udawał, że leży, bo, bo, bo bardzo źle się czuje.
o, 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 pomocy! Ratunku! O, jak boli strasznie!
I teraz ja mam mu pomóc.
Doskonale. I co zrobisz?
Um.
Hmm?
Ratunku! Niech mi ktoś pomoże!
Arktosie, no co ty wyprawiasz?
Skrócę jego cierpienie. Jego wrzaski działają mi na nerwy.
Przecież powinieneś go ratować. O.
O, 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 dzięki ci, szlachetny smoku. Podziwiam twoje dobre serce.
I ja mam tak postępować? Hm. A na co mi dobre serce? Nareszcie. Gratuluję, że dożyłaś starości. <laughs>